Cześć! Witajcie na kanale Klocki Kamila. Proszę Was o zostawienie suba, łapki i komentarza. Już bierzemy się za zakupy, które mam Wam do pokazania. Zakupy uważam za udane. Mamy tutaj dwie paczki z Allegro oraz jeden set, który upolowałem na promocji w Rossmannie. Zestaw jest nieduży i zbudujemy z niego auto z kajakiem. To bierzemy się za paczki, bo to one są tutaj najlepsze. Zamówiłem na Allegro trochę nowości, które pojawiły się w Lego. Zacznijmy może od tego mniejszego pudełka. Jest to jedna z nowości na sierpień z serii Lego Speed Champions. Pewnie już się domyślacie, że to nowe Porsche. Ja lubię tę serię, więc od razu jak tylko pojawiły się newsy, że to auto wyjdzie, to wiedziałem, że je kupię. Chociaż na pierwszy rzut oka to ono mnie trochę zawiodło wyglądem. Ale już tak miałem, że set wydawał się średni, a po złożeniu byłem zachwycony. Zobaczymy, czy tak będzie i tym razem. Drugie pudło jest dużo większe i też mamy tutaj nowość. No to już otwieram, bo nie mogę się doczekać. I nie może być inaczej. To będzie Hidden Side. Zamówiłem wrak łodzi rybackiej. Jeśli mam być szczery, to muszę powiedzieć, że ta seria na początku w ogóle mi nie podeszła. Jakieś duchy i nie wiadomo co. Jednak ten set wywarł na mnie spore wrażenie i postanowiłem go kupić. Myślę, że jest to jeden z lepszych setów z tej serii obok tajemniczego cmentarzyska. W pudle znalazły się również dwie saszetki z minifigurkami Lego Batman z serii drugiej. Będę się przygotowywał do kręcenia openingu z figurek z różnych serii, ale to dopiero za jakiś czas, gdy uzbieram większą ilość minifigurek.
Tak wyglądają moje zakupy w całości. Wkrótce na moim kanale pojawią się recenzje setów, które Wam dziś pokazałem. A więc do usłyszenia. Cześć!